Cześć, ja jestem Neksu i przychodzę do was ze zbiórką od mojego widza, który zbiera na leczenie mamy. Nieraz już o niej wspominałem, ale teraz brakuje naprawdę niewielka kwota do zakończenia zbiórki. Mama mojego widza jest po dwóch operacjach kręgosłupa, ma wszczepiony implant, choruje na depresję, epilepsję oraz chorobę dwubiegunową. Dodatkowo jest przykuta do łóżka, nie jest w stanie się samodzielnie poruszać, a nią opiekuje się jej syn, czyli mój widz. Także drogi widzu, nawet jeśli masz złotóweczkę, wejdź w pierwszy link w opisie i dorzuć coś od siebie, ponieważ naprawdę brakuje niewiele. A ja już nie przedłużam i zapraszam Cię do oglądania. Ta transmisja na żywo miała miejsce w Bangkoku. 41-letnia Nguyen Pimporn żyła tam wraz ze swoim mężem. Kobieta pracowała, a w wolnych chwilach zajmowała się social mediami, na których zdobyła małe grono odbiorców. Przeglądając jej profil można odnieść wrażenie, że promowała ona piramidy finansowe, ale nie mogę tego w 100% potwierdzić. Jej kolejną pasją było gotowanie i nią też dzieliła się w social mediach. Nieraz odpalała transmisję na żywo, aby podzielić się z ludźmi swoimi przepisami. Jednak 25 maja 2021 roku transmitowała po raz ostatni. Możemy zobaczyć ją stojącą przy kuchence, jak to zwykle robiła.
แต่ถ้าไม่อยากรู้ไม่เป็นไรนะลูกนะเพอิญครูฉลองครบ 10,000 นะคะ แล้วครูก็แบบมาทำ
Początkowo nic nie pokazuje zbliżającej się tragedii. Kobieta uśmiecha się do kamery, mówi do niej, gotuje i dobrze się bawi. Kilka minut później Nguyen nagle traci przytomność.
กระเทียมเจียวนะคะ ก็เจียวเองมันจะได้หอม
Kobieta bladnie, a następnie upada twarzą wprost do wrzątku. Po uderzeniu upada tyłem na ziemię, pozostawiając widzów w szoku. Wciąż żywą Nguyen można zobaczyć, jak leży na ziemi i ma drgawki, ale po kilku minutach z drugiego pokoju wychodzi jej mąż i zauważa leżącą żonę na ziemi. Wyciąga ją z kuchni, a następnie zawiadamia odpowiednie służby. Ci przybyli już po kilku minutach, jednak nic nie mogli zrobić, aby uratować jej życie. Autopsja wykazała, że Nguyen miała powiększone serce i podczas transmisji na żywo doznała małego zawału serca, co zostało podane jako oficjalna przyczyna śmierci. Najprawdopodobniej był on spowodowany zakrzepem krwi w jednej z jej komór. Przyznajcie sami, że była to tragiczna chwila, a szansa na to, że wszystko zostanie zarejestrowane na transmisji na żywo, była znikoma. Także drodzy widzowie, regularnie się badajcie, abyście wiedzieli, co dzieje się z waszym organizmem. Być może gdyby kobieta przeprowadziła rutynowe badania, zapobiegłyby one tej ogromnej tragedii, a ta mogłaby się cieszyć życiem dalej.
Ta transmisja na żywo pochodzi od 21-letniej chińskiej streamerki, która zdobyła popularność dzięki dużej integracji z widzami. Stream rozpoczyna się od muzyki, a na nagraniu możemy zobaczyć dziewczynę z kołem fortuny w tle. Założenie było proste, ale niebezpieczne. Widzowie mogli przekazywać pieniądze, aby zakręcić kołem, a tam gdzie się zatrzymało, streamerka była zobowiązana do zrobienia zadania. Koło było podzielone na kilka segmentów, a każdy z nich oznaczony był obrzydliwym jedzeniem lub napojem. Na przykład miała surowe jajka, imbir, musztardę i najniebezpieczniejsze – białe wino. W zasadzie im więcej pieniędzy przekazałeś, ta musiała więcej danej rzeczy spożyć. Tej nocy widzowie byli wyjątkowo aktywni, ponieważ kobieta po kilku godzinach uzbierała już ponad 13 tysięcy dolarów. Ta nie spożywała tylko lampki wina, jednak tym razem piła naraz 2 litry bezpośrednio z miski. Następnie wbiła do niej jajko, dodała wasabi i jakiś sos. Tak tylko przypomnę, abyście tego czasami sami nie próbowali, ponieważ skutki tak głupich challenge'y są tragiczne. Widzowie zachęcali ją do spożycia tej mikstury, jednak nie wiedzieli o tym, że kobieta tego dnia zażyła antybiotyk przepisany na drobną infekcję, a jak dobrze wiemy, przy braniu leków nie wolno spożywać alkoholu. To doprowadziło do śmiercionośnej reakcji łańcuchowej. Kobieta zaczęła zataczać się na transmisji na żywo, ale było już za późno. Po wypiciu całej miski staje się blada i dostaje drgawek. Widzowie starali się zareagować jak tylko mogli, wzywali odpowiednie służby do jej domu, a transmisję na żywo udostępniali gdzie tylko się da. Gdy służby przybyły na miejsce, niestety, ale było już za późno. Stwierdzono zgon kobiety. Przyczyną zgonu było zatrucie alkoholowe spowodowane reakcją z antybiotykiem. 57-letni Kelly Jean Williamson wraz z Randallem Yarnellem byli dobrze znani w społeczności łowców burz.
Well, Storm Tracker Kelly Williamson and Randy Yarnell go head-to-head with every storm imaginable in the new exciting series, Storm Wrangler.
Mężczyźni dorobili się nawet telewizyjnego show, jaki poświęcali wiele lat swojego życia na dokumentowanie trudnych warunków pogodowych, a Kelly miał prawie 10 lat doświadczenia w tej branży. Jego głębokie zrozumienie wzorców pogodowych oraz formacji tornad uczyniło go szanowaną postacią wśród tej społeczności. Randall, choć był doświadczony, w dużym stopniu polegał na Kellym. Wspólnie nie tylko gonili tornada, ale również nagrywali istotne materiały do edukacji, badań i mediów. Dla The Weather Channel prowadzili oni transmisje na żywo, które odgrywały znaczące role w informowaniu opinii publicznej o trwających wydarzeniach pogodowych. Jednak to poświęcenie wkrótce doprowadziło do zakończenia ich życia.
W 2017 roku śledzili oni potężną superkomórkę burzową w pobliżu Spur w Teksasie. A wszystko to transmitowało The Weather Channel, również w tym samym czasie streamowali na swoim kanale YouTube, a zapis tej transmisji jest dostępny do dnia dzisiejszego. Mężczyźni podążają za komórką burzową, z której miało uformować się tornado. Za wszelką cenę chcieli dorwać superkomórkę i nie zwracali uwagi na drogę. Niestety w pewnym momencie zbliżali się do znaku stop z ogromną prędkością. Nie zauważyli go, a również tą drogą jechał inny łowca burz z Arizony, 25-letni Corbin Jer. Jechał drogą z pierwszeństwem i uważnie śledził burzę, nieświadomy zbliżającego się zagrożenia. Niestety transmisja na żywo kończy się tuż przed uderzeniem, a te było katastrofalne w skutkach.
Man, it is just rain wrapped son of a.
Kelly, który nie miał zapiętych pasów, wyleciał przez przednią szybę i natychmiast zginął. Randall, który był pasażerem, również zginął na miejscu, a niczego nieświadomy Corbin, który dostosowywał się do przepisów na drodze i miał zapięte pasy, również odszedł z tego świata.
An attorney on the case went over this lawsuit with me. He says, based on evidence, the Weather Channel is responsible for this accident.
4 months before Corbin Yeager was killed, people were texting the Weather Channel and saying these people were dangerous.
Davidson went over the lawsuit, pointing out that the two storm chasers involved in the crash, Kelly Williamson and Randall Yarnell, violated basic traffic laws.
The Weather Channel was fully aware of and had been warned by third parties that their storm wranglers engaged in reckless driving before the tragedy. This storm chaser texted the Weather Channel employee, quote, "As far as storm wranglers, I understand the need and fact for, quote, dumbing down, close quote, for the general public. The fact of the matter is that you have two very inexperienced, new, and uneducated chasers."
Według różnych źródeł, rzekomo przednia szyba w pojeździe mężczyzn była zasłonięta przez różnego rodzaju sprzęt elektroniczny, co mogło przyczynić się do katastrofy. Mogli po prostu nie zauważyć tego znaku.